Gala Ludzi Tygodnika Pilskiego jest to wyjątkowe wydarzenie. Przede wszystkim dlatego, że tą nagrodę przyznajemy wyjątkowym ludziom. W naszym tutaj małym, lokalnym środowisku żyją osoby, które są wyjątkowe. Wyjątkowe ze względu na to, że chce im się po prostu działać. Mają pasję, chęć do działania, mają odwagę, by marzyć, mają głowę pełną pomysłów i chcą to wszystko wcielać w życie. A my tylko na tym korzystamy, tak? Bo ich pomysły sprawiają, że nasze życie jest po prostu lepsze i fajniejsze. Zdecydowanie lepiej się nam w Pile żyje i chcieli, chcemy tutaj po prostu być.
Historyczne wydarzenie, bo faktycznie otrzymać pierwszy raz w historii nagrodę i to taką ważną nagrodę, bo dziennikarze na co dzień raczej krytycznie, a nie z takim sympatycznym podejściem do wszystkiego, co robimy, patrzą na, na pracę samorządu, na, na, na pracę polityków. Trudniej się przebić zawsze z dobrą informacją, więc uznanie z ich strony i to jeszcze w tak niezwykły sposób odbieram jako naprawdę być może zauważenie tej, tej ciężkiej, takiej codziennej pracy.
Bardzo miłe wyróżnienie, bardzo miły wieczór, chwila docenienia w większym gronie niż, niż na co dzień, w innym gronie niż na co dzień, wśród ludzi zajmujących się różnymi profesjami, nietypowo sportowymi. Konkurencja jest na pewno spora w powiecie pilskim. W kwietniu prawdopodobnie wystartuję w międzynarodowym turnieju Feliksa Stamma. Tam będę reprezentował Polskę, mam taką nadzieję. No, celem, marzeniem jest olimpiada, do której jest daleka droga, sito kwalifikacji trzeba przejść.
To dowód uznania dla naszej pracy, dla pomysłu, dowód uznania nie tylko dla nas, ale dla wszystkich tych, którzy za tym stali, bo to, co scenicznie się wydarzyło w tym widowisku teatralno-muzycznym, to jedna rzecz, a druga to za naszymi plecami było jeszcze mnóstwo osób, więc jest to w pewnym sensie nagroda zespołowa, ale przyznana przez dziennikarzy, więc tym bardziej cenna, bo wolna od wszystkich zależności, no po prostu niezależna.
No to jest ciężka praca, którą wykonywaliśmy przez dłuższy czas. Wydaje mi się, że to jest takie clue wydarzeń, które miały miejsce przez ostatni jakiś, powiedzmy, rok czasu.
To dzisiejsze wyróżnienie jest szczególnie dla nas jako do spółdzielni, że jesteśmy spółdzielnią, która jest, można powiedzieć, na dzisiejsze czasy zgodnie z tradycją. Szczególnie to wyróżnienie jest nam dzisiaj przydatne, ponieważ jesteśmy w dobie tak zwanej, można powiedzieć, rewolucji na tle żywności naturalnej.
Dzisiejszy dzień jak gdyby nam przywołuje temat, że reprezentujemy spółdzielnię, a więc tych około czterystu członków dostawców mleka. Reprezentujemy spół-, dwie, dwa zakłady przerobowe, to znaczy się Czarnków i Chodzież, w tym zatrudnionych ludzi około dwustu.
Profesjonalny zespół dziennikarski Tygodnika Pilskiego, jeden z najlepszych, o ile nie najlepszy serwis medialny internetowy, nasze miasto kropka p l. Wspaniała impreza, świetni goście, yy, wspaniałe nagrody i plebiscyt z dwudziestopięcioletnią tradycją. No cóż dodać więcej. Dla nas, jako dla Polska Press, yy, wydawcy największego nie tylko w, w regionie, w Wielkopolsce, ale także w kraju, wydawcy mediów, yy, Piła to jest bardzo strategiczny punkt na naszej mapie. Bardzo się cieszymy, że tu jesteśmy, że jesteśmy z tak wspaniałym zespołem. Mogę tylko pogratulować wszystkim nagród, wszystkim laureatom, ale też pogratulować zespołowi, który tak wspaniale zorganizował dzisiejszą imprezę. Cieszymy się, jesteśmy w roku jubileuszowym Tygodnika Pilskiego, czterdziestolecie. Już dzisiaj możemy zaprosić na wrześniowe obchody jubileuszowe. To będą niespodzianki, ale na pewno mnóstwo będzie się działo. Serdeczne gratulacje raz jeszcze dla wszystkich nagrodzonych.